Okay, witajcie, z tej strony a przed wami kolejny już dziewiąty ośnek poetala Dwójeczki. Powoli kończymy z fabułą, dajemy na górę rozgrywkę i dział dziewiąty... Nie chcę patrzeć jak się nazywa dziesiąty, żeby wam nie psuć zabawy. Dziewiąty nazywa się część, w której... You know. Jeżeli oglądaliście ostatni wiecie o co chodzi. Jeżeli nie, to musicie oglądnąć, gdyż teraz dopiero... O! Powtarzamy tutaj fragment. Powiem tak, jeżeli nie oglądaliście ostatniego odcinka, czy tam odcinku, nieważne, odcinku chyba, to nie musicie go oglądać, bo właśnie tu jest ta część, która... Hmm, po prostu pokaże co się tu dzieje.

Go fuck yourself. Przyprawdzie dziwię się tak dzieje. Właśnie na Portal Gun zwiększyłem detale. Wszystko świetnie. 30 FPSów. A, broń Portal Alba. Aaaa, logi! Jak głupie. Wątpię, yy. że miał to mieć. Chociaż... Mamy te... ...kie coś. Mamy tu, dobra Jest spoko Spoko, aaa Dobra, myślę, że nie trafię Uuu In your face Rozwaliło no, mi to. Weasley, zacząłem się tak ciebie bać eee, no. Dobra Jak widzicie, w końcu Whitley powiedział w wprost, że chce nas zabić. Co można troszkę wystraszyć, ale... I don't give a fuck. Ciśniemy do końca. Nie poddajemy się. Co ty chcesz, co? E... Continue escape, no problem. O to widzę, zależy mu na tych wszystkich urządzeniach. Trzeba znaleźć... A, jest tu ścianka. Czyli lekko nas kopał, żeby... Chyba mnie nie zabiją O, ty jest świetne Ja to nawet wziąć Byśmy ze sobą, przyda nam się kiedyś O nie Sepsidii Kińcie Beciez Tylko może? To ja dziękuję. Yy, nie. Hmm. Well, well, well. Jest tutaj przyjście. Nie. W końcu skończyły się liniowe przejścia typu i z punktu A do punktu B. Czy to jest przejście? Załóżmy, że tu mamy się dostać. W takim wypadku potrzebujemy jakiejś ściany. Chyba, że to po prostu mamy zrobić tak. No tu.

All houses. <laughs> They're played playing cards. We need to learn. Anyway, new turrets, both effective. Ace of fours. Best. Unbeatable. Oh, I see. Clever. Very clever. And foolish. play ball. A Good, good. Finally, a nemesis worthy of my past Hmm. Ja chyba jest jednoznaczne. Ha! luza, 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 luza. Nevermind. Ja tu nic nie zabiję. Sam sobie więcej. Gdzie my jesteśmy? Przynajmniej jakbym się... Dowiedział, to by pewnie niewiele nie powiedziało. Oh, oh, <laughs> Niestety nie. Uh, of! Oh, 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 yes, right, <gasps> oh, eee... Nie. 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 Tak. Pyk. Well, well. To nam daje gruta. A gruta możemy użyć w ten sposób. Nie ginął. Mamy tu jeszcze. Tu. I tu. No, wszyscy z głowy. Tylko co z tego? Tu się dostaniemy. I lecimy, nie? Aha! Dobra, tutaj jest. Ciąg dalszy, spoko. Ciśniemy dalej. Checkpoint. Jak na razie idzie sprawnie. Zobaczymy, co dalej przygotowała dla nas Whitley. Na szczęście, podobnie jest motyw jak w Portalu jedynce, gdy uciekaliśmy przed GLaDOS i ona też nie wie, gdzie jesteśmy. Czyli poznajemy Moc min eee. mm. Musimy to odbalić, to jest pewne Jest jakaś... Jszelina, jest spoko luz. Czyli ciśniemy tak i tak Tu na tak samo jak wcześniej widzicie się odwraca, La, e, lecą, le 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 lecą miny Fum. No. Przez to, że mamy teraz to, możemy zrobić tak! A nie, nie wypadniemy, nie wypadliśmy. Nie wypadnęliśmy? Bez sensu. Nieważne, nie kombinujemy z polszczyzną. Jakiś pas transmisyjny? Łączysz go? Nie. Najpierw zobaczymy go włączyć, co się... O właśnie! A problem? Zazwalimy się! Trafię cię! A gin! Gin! Mm. Więc. Tu się nie da. To jest za szybkie. Więc jedyne co tu możemy zrobić. Ciała ja kominę jest coś, co. A! Spokojnie już tam wiem. I guess. Okej, okay, mamy. Źródło gluta. Yy. O, spokojnie spaliśmy. Great mm, message. No, lepiej wygląda to na lepszej grafice. Łoo wow. Nawet nie widziałem, że Aperture Science jest takie wielkie. Eee... Stąd dotąd... I najpierw to podobniej... Tak to trzeba zrobić. Się udało! Uuu!

troszkę wyżej. Uuu! Gdzie mi jest ten checkpoint? Być może coś zbudowałem i nadzieję, że nie. Coś tu może w się łamie. próbuję nas jakoś przekonać, by jednak jej pomóc. Buciki wszędzie, o nawet miny Pamiętam, że nie pamiętałem tego motywu z minami wcześniej A o. Ciebie? Jak Ziemniak Kręcający się ziemniak Let's get some revenge U.

No. Już będzie łatwiej Trzeba nie wióz z góry go zbobadować? Użycie go, by ani przeciwko niemu Giń Zaraz będzie z góry A dobra! Co, z tym trzeba zrobić? W to miejsce? No. O, spokojnie, ja zdecydowało się. Gini. Znowu ten. Okej. Okay. No ja mamy. I teraz mamy dopasować najprawdopodobniej z drugiej strony. Czyli pyk. Teraz nie pamiętam ustawienia

się uda! Aj, za nisko! Kurczę, jeszcze ja wpadłem Kurczę, jak to zrobić, jak to zrobić, jak to zrobić, jak to zrobić? No szkoda, cały czas to w to samo dziury. Ajajajajajajaj. Dobra, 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 mam to Science now believes that less than 4% of all people are able to do this. Oh, shit. Uh, uh, at some point in their lives, one in six children will be abducted by the Dutch. In 1862, Abraham Lincoln signed the Emancipation Proclamation, freeing the state from free the state. You Warning. Core corruption at 100%. Manual core replacement required. Oh, I see. <laughs> substitute core. Are you ready to start? Corrupted core. Are you ready to start? What are you think? Interpreting vague answer as yes. No, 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 no! Did pick up on my sarcasm? Stalemate detected. Why are detected in the stalemate resolution panels? Exhibition. Okay, okay, okay. Ah, that just cleans right off the surface. That's good to know. A little earlier. Stalemate resolution. Please press the stalemate resolution button! Do not press that button! O, przycisk. Przycisk. Ty, o, udało się. czego nie pamiętałem?

o tych robocach wcześniej mówił Whitney o kurcze nie poznajecie GLaDOS being Carolyn taught me a valuable lesson I thought you were my greatest enemy when all along you were my best friend the surge of emotion shot through me <laughs> when I saved your life taught me an even more valuable lesson where Carolyn lives in my brain good bye Carolyn The meeting Carolyn just now taught me a valuable lesson. The best solution to a problem is usually the easiest one. And I'll be honest, killing you is hard. Thank you the compliment. know my days used to be like? I just tested. Nobody murdered me, or put me in a potato, or fed me to birds. I had a pretty good life. And then you showed up. You dangerous, mute, lunatic. No jak widzicie w ten sposób kończyliśmy serię z portala dwójeczki. Yy, z tej strony żegna się krzyży, jeszcze pan zostawiam, polecam ograniczyć tego do końca. Z tej strony żegna się krzy. Peace. thank you i Oh, did you think I meant you? That would be funny if it weren't so sad. Well, you have been replaced. I don't need anyone now.